A z nami jest Łukasz Puk, który awansował do ćwierćfinału. Łukasz, jaki to był mecz? W ogóle witamy Cię serdecznie, bo jesteś pierwszy raz na naszej antenie w tym weekend.
No udało się. Pierwszy raz, no miejmy nadzieję nie ostatni. Mecz dzisiaj no dość spokojny. No wiadomo, przy tym systemie grania do 4 gemów, no w każdym momencie może się troszeczkę mecz odwrócić, trzeba przypilnować wynik. No mówię, no może nie jestem zadowolony czysto z formy tenisowej, ale są wyniki, to jest najważniejsze.
I grałeś na korcie numer 2, który uważasz, że jest lepszy niż trzeci.
Lepszy, bo jest najwyżej tutaj i chyba najlepsze oświetlenie jest. Tak więc z obu stron jest wysoko, nie ma problemu, piłka po balonie nie pójdzie. Nie najgorzej.
Z kim grasz w ćwierćfinale?
W ćwierćfinale gram z Pawłem Pieczyrakiem bodajże już z tego, co się dowiedziałem. Tak więc myślę, że to może być długi pojedynek.
Graliście już kiedyś ze sobą?
Graliśmy chyba tam z rok temu w Stalowej Woli, to tam udało mi się wygrać w dwóch setach, ale mówię, każdy mecz jest inny, w dodatku przy tym systemie czterogemowym to różnie tutaj może to wyglądać.
Czyli jesteś żądny rewanżu, bo ostatni wasz mecz zakończył się twoją porażką.
Nie, nie, wygrałem.
A ty wygrałeś 2-0.
Ja wygrałem z Pawłem, tak więc myślę, że to on jest bardziej żądny rewanżu, dlatego no mówię, no tym bardziej trzeba będzie się skupić. Paweł jest graczem solidnym, też bardzo regularnym. No może to długo, długo trwać.
Również ten mecz jest zaplanowany jako telewizyjny, także być może do końca już tutaj dzisiaj będziemy Cię oglądać. Możesz takie rzucić słowa.
Skupmy się na najbliższym meczu. Nie wybiegam daleko w przyszłość. To i tak tutaj mówię, jestem bardzo mile zaskoczony wynikiem sportowym, bo mówię, jechałem tutaj tak nie wiedząc w ogóle jak gram, bo teraz bardzo mało gram na punkty w turniejach praktycznie w ogóle. Przyjechałem tak odpocząć, spotkać się z wami. Tak więc bardzo miło to już na ten moment jest bardzo miło.
Kraków zwiedzony.
A chwilę rynek wczoraj, tylko jakieś tam jedzonko i 23 trzeba było pójść spać.
To wobec tego gratulacje i czekamy na Ciebie pewnie za godzinę albo za dwie.
Dziękuję.
Jak będziesz miał czas.
No, mam nadzieję, że za dwie. To jakiś obiad by się przydało zjeść.
W takim razie smacznego.
Dziękuję.